Siemanko byczki, z tej strony Lisandro, godzina 19:00, środa i dzisiaj odpalamy nagrody za FUT Championsy, chociaż FUT Champions nie poszło jakoś specjalnie zbyt dobrze. Natomiast jak jest środa i godzina 19, to jest gwarantowany TOTS, tym razem z La Ligi, więc byczki, na samym początku bardzo was proszę o łapeczkę do góry pod tym odcinkiem i możecie się pochwalić, co wy z tego TOTSa gwarantowanego trafiliście, którego właśnie w tym momencie będziemy sobie robić. Natomiast mam też propozycję taką, żebyście dali znać, co chcielibyście zobaczyć na tym kanale z FIFA, powiedzmy w tym okresie takim przejściowym, czyli czerwiec, lipiec, sierpień, kiedy ta FIFA, no wiadomo na jakim etapie jest, no bo może macie jakiś pomysł, może jakiś macie pomysł. Ja powiem szczerze, że jeśli chodzi o coś, co mogłoby być ciekawsze aniżeli takie codzienne granie, kurde, ciężko. Jest ciężko, żeby tutaj wykrzesać jakiś ciekawy pomysł, ciekawą ideę, więc jestem bardzo otwarty na wasze komentarze. Dziękuję także za wsparcie w komentarzach. Bardzo, ale to bardzo mi miło. I być może coś będę miał dla was niezwiązanego z FIFA niebawem, jakąś taką nowinkę, ale to zobaczymy. Zobaczymy. Natomiast dzisiaj ogłoszenie wielkie, fajne od partnera kanału G2A, że Robert Lewandowski został ambasadorem G2A, więc pamiętajcie, że partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. I po takim wstępie można zacząć odcinek, choć może zacznijmy od moich nagród za FUT Championsy, które poszły już, no nieważne jak poszły, natomiast zobaczcie te nagrody. No i mamy nagrody, mamy potężne nagrody i czy w tych nagrodach coś ciekawego się będzie kryło? Przekonamy się, na pewno jest żeton draftu. Oj, ale bym takiego drafcika sobie pyknął. Ulala, no marzyłem o nim dosyć długo. Będziemy sobie odsłaniać, no odsłaniać. Ja marzę, powiem wam szczerze, o czym marzę. O tym, żeby był tutaj chociaż Rüdiger, jakaś karta do zespołu. Miguel Gutierrez, elo. Spoko, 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 spoko. 9-2 fizyki. 9-2 fizyki, 50 obrony i to jest Dowbyk. No i to jest słaba informacja, niestety. Natomiast tutaj też jest słaba informacja. No niestety, niestety. Wygląda to co najmniej źle, a może wyglądać jeszcze gorzej. Może wyglądać jeszcze gorzej, natomiast jedziemy z drugim player pick. I czy mamy duplicate? Nie mamy duplicate. Ok, to cieszy. 9-2 fizyki, no to jest Dowbyk znowu. I Nico Williams. No. No dobrze, no. No dobrze, no. Co tu dużo gadać.
Co tu dużo gadać, jest jak jest. Więc jak już mamy te nagrody za sobą, to możemy teraz przejść do kontentu, który wyszedł o godzinie 19:00. Kunde nie był dzisiaj dodany, Kunde był już dawno temu dodany. Choć czekajcie, nie no, Jules Kunde był dawno temu i nie wiem, czego sobie nie zrobię. Jak ktoś go ma, to możecie dać znać, bo no powiem wam szczerze, że przyda się, przyda się, zdecydowanie się przyda. Drużyna sezonu Kunde, tak. Myślę, że możemy sobie go zrobić. Natomiast no, wyszła gwarantowana paczka z Totsem La Ligi i na pewno ją sobie odpalimy. Natomiast wyszedł też Correa. Żebym ja tylko wiedział, gdzie on jest, to bym mógł wam powiedzieć coś więcej na jego temat. Halo, halo. Andrzej Correa. Czy ja go znajdę, czy go nie znajdę? Jest, Angel Correa. No powiem wam szczerze, że bardzo ciekawy zawodnik. Ja pamiętam, jak FIFA chyba 20, FIFA 21, jak z Natsu, którego pozdrawiam w tym momencie, jak to oglądasz, to <laughs> Damianek. To Andrzej Correa razem z robocikiem takim małym, kurde, już nie pamiętam jego nazwiska, ale taki Holender. Świetnie sobie radzili. Zresztą Correa też na Road to Glory razem z Felixem sobie doskonale radzili. I to jest właśnie Andrzej Correa. I powiem wam szczerze, jak patrzę na Easy SBC, to kosztuje też koło 100 tysięcy. Jak to wygląda? Jakie on ma w ogóle pozycję? Ma PS-a, ma fajne wykończenie, ma 5 sztuczek i powiem wam szczerze, że nie wiem, czy za Georgiego Besta to nie byłby dobry ruch. No nie wiem. Natomiast będziemy się zastanawiać. Myślę, że tego Kundę, po prostu myślę, że tego Kundę sobie zrobimy. I gdzie jest gwarantowany TOTS z La Ligi? Czy ja go już minąłem? Nie. Więc chyba tutaj gdzieś to powinno być. Podwójne ulepszenie, karta piłkarska Piki 8.1+ i jest ulepszenie Totsa z La Ligi. No więc moi drodzy, czyńmy powinność naszą. Mamy Totsa do przepalenia. Potrzebujemy Totsa do przepalenia, potrzebujemy też 87, więc spoczko. Jakoś tam, wiecie, cimci rimci porobimy. Dawsariego może nie dawajmy, dajmy sobie tego Weaver. Pytaliście w komentarzach, jakiego NFS-a gramy. Wpadajcie dzisiaj na streamka, bo dzisiaj na Twitchu lisekhd Stream oczywiście będziemy przechodzić dalszą część w Need for Speed i to jest Need for Speed Hot Pursuit Remaster. Jak tutaj widzicie, jest grane. No jest grane, nie powiem, że nie jest grane, jak jest grane. I myślę, że w okresie wakacyjnym Need for Speed będzie częstym gościem na naszych transmisjach. Fajnie się bawimy i jeśli ktoś z Was ma ochotę pograć wspólnie, to także jest na to przestrzeń i na to jest możliwość, no bo sobie wyścigi na online latamy i jest naprawdę, naprawdę jest fajnie. <laughs> Powiem Wam szczerze, że naprawdę jest fajnie. I myślę, że to też jest taki moment, żeby sobie dać czas, miejsce i moment na to, żeby właśnie pograć takiego Need for Speeda, bo przeważnie w ciągu roku czasu na to nie ma, a teraz jest czasu na to bardzo dużo. 13 paczek mamy w gotowości, ale nie będziemy tych paczek odpalać, bo to są same jakieś paczki, których nie chcecie nawet oglądać, więc oglądamy paczkę z gwarantowanym totsem z La Ligi. No nie będziemy tutaj nic odsłaniać, po prostu oglądamy Traore. Szału to ja tu nie widzę, ale jest walkout, jest walkout, jest walkout. Oj, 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 oj. Czy może w zadaniach jeszcze jakąś ciekawą paczuszkę dla was wyszponcę? Jakbym w zadaniach coś jeszcze wynalazł, to byłoby zacnie i fajnie. Tu 10 paczek 2x81+, ale to nie, to też nie ma sensu. 11x81+, tutaj coś ciekawego. No dajcie może jedną jakąś paczuszkę taką fajną dla widza. I ją odpalimy. Jedno ukończenie. No coś już jak tutaj oglądamy, to musi coś tutaj polecieć, no nie ma co już gadać. To nie, Poznaj Ultimate Team, okej, w połowie maja. To jest ciekawe. Dobra, 11x81+, odpalamy i w ten oto magiczny sposób, magic sposób będziemy się żegnać w tym odcinku i wpadajcie dzisiaj na streamka. I myślę, że co? Że kolejny odcinek chciałbym wreszcie się odkuć w FUT Championsach i wam pokazać fajny bilans. Ej, dobra, ej, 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 to kontencik mamy zacny. To 20x83+ odpalamy. Jednak, na zakończenie tego odcinka. Let's go! No nie ma to otca, come on. Come on. Tak mnie tutaj oplulo? Oplulo, opluto? Dobra. My się tak nie poddamy łatwo, więc jeszcze jedziemy dalej. Ej, hola, hola, moje paczki. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. 10x83+, nie no, 10x84+ i tu to chyba, no, come on. Brazylia. SPD. Casemiro, okej, ale jest TOTS, więc chyba będzie git, co? Patrick Vieira. Okej, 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 to jest mocny totsik. Natomiast czy ona coś kosztuje w tym momencie? W ogóle to bardziej przypomina karty Toty. No dobra, ale chociaż coś mamy ciekawego, nie? Chociaż troszeczkę.
Chociaż troszeczkę żeśmy naszpącili. No i co? No to zamknijmy ten odcinek 5x84+, może totsik jakiś tutaj, wiecie, cim, cirim, ci, Van Dijk. Albo Delikt. Delikt, niestety Delikt. Delight. Niektórzy na niego mówią Delight. Ale no niestety. Jest jak jest, double walkout. Więc moi drodzy, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. My widzimy się dzisiaj na streamie, na Twitchu, więc wpadajcie obowiązkowo. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa.